Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Pomimo godziny jaka jest, czyli prawie piętnasta, jest nadal bardzo jasno, dlatego że po prostu w Trójmieście od kilku dni pada praktycznie cały czas śnieg. Mamy już po prostu bardzo duże zaspy. Dzisiaj to chyba po prostu jakaś zamieć śnieżna była kilkukrotnie, ale ja się cieszę, bo ja lubię śnieg. Boję się tylko momentu, kiedy będzie temperatura na plusie i to stopnieje i będzie tak niefajnie, albo się zrobi po prostu lód, bo wtedy nie jest fajnie, ale jak jest tak biały śnieżek, to jest bardzo fajnie, przyjemnie i no. Zapraszam do oglądania. Ja w ogóle wróciłam jakąś godzinę temu do domu, bo byłam na praktykach i powiem Wam, że naprawdę mi się podoba praca na tym oddziale. Ja jestem teraz na transplantologii płuc po przeszczepach. Są pacjenci naprawdę w różnym stanie, w różnych dobach po operacji, od, od drugiej doby po przeszczepy, które były już naprawdę miesiące temu i no, podoba mi się ta praca, ale ja jestem już w ogóle tak zmęczona, już muszę zdjąć soczewki, bo po prostu nie daję rady. No, w szpitalu jest mi ciężko bez soczewek, jak mam okulary, no bo wiecie, jest maseczka i potem to dmucham na te okulary, no nie lubię, ale w domu, o ile ja w ogóle nie, nie lubię chodzić w okularach, tak po prostu przyniesie mi to teraz ulgę, chyba jak zdejmę te soczewki. Najwyżej potem jak te oczy odpoczną, to, to sobie założę je z powrotem. Przyszły tydzień nie zapowiada się wcale lepiej, wręcz gorzej. Jutro mam na dziewiątą kurs U S G i potem mam zajęcia, które będą do osiemnastej, więc będę w domu późno. Pozdrawiam. Wtorek albo w środę też mam tak długo, bo mam od ósmej do dwudziestej. No i po, cały tydzień jest po prostu taki, więc mniej więcej nie ma w domu niż jestem, ale dzisiaj trzeba się odgruzować, muszę troszkę posprzątać, trzeba się bardzo pouczyć. Chcę dzisiaj, bo mam dwa zaliczenia, w, trzy mam zaliczenia w przyszłym tygodniu plus prezentację, więc chcę się nauczyć tej prezentacji praktycznie, no może jeszcze nie na pamięć, ale chociaż tak już powiedzmy jedną trzecią jej bym się tak bardzo nauczyła, żeby umieć ją opowiadać, a nie mówić tak po prostu, a nie czytać, czy wiecie, zawieszać się i tak dalej. Oprócz tego chcę nauczyć się yy, z trzech ćwiczeń, w sensie z trzech spotkań ćwiczeń, w sensie trzech spotkań ćwiczeń z pięciu na zaliczenie, które mam w przyszłym tygodniu i zacząć do egzaminu się uczyć z ochrony własności intelektualnej. No i jeszcze by się przydało ruszyć diagnostykę, którą też mam właśnie praktyczną, ale nie wiem, czy dzisiaj dam radę. Jak nie, to po prostu... Nawet nie, chciałam powiedzieć, że zajmę się tym jutro, ale jutro to ja też będę późno w domu, więc nie wiem, żałuję, że naprawdę nie, nie zaczęłam się uczyć na to wszystko dwa tygodnie temu, tylko praktycznie teraz zaczynam, ale wiecie, tak się mówi, a mam czas, mam czas, no i właśnie tak to się zawsze okazuje, że potem tego czasu nie ma.
Kolejny dzień vloga. Powiem Wam, że ja jestem oczarowana tymi warsztatami. Bardzo mi się podobało. Wyniosłam sporo wiedzy. Domyślam się, że większość z tego pewnie zapomnę, zanim, wiecie, zacznę robić U S G kiedyś w przyszłości, jak skończę studia i kupię sobie aparat, który też bardzo dużo kosztuje. Wróciłam do domu w przerwie, zjadłam obiad i wracam teraz na uczelnię na zajęcia z diagnostyki i będę w domu jakoś około dziewiętnastej. Także naprawdę nie kłamałam z tymi zabieganymi dniami. Lecimy, bo, bo już muszę wychodzić. Ale w ogóle jakoś tak się ściemniło. Dosłownie pięć minut temu jeszcze świeciło słońce i było mega fajnie i tak się cieszyłam, że będzie spoko jakość, a tu wróciłam właśnie do domu z egzaminu, jest godzina dziewiętnasta. Jutro mam na godzinę ósmą praktyki, potem mam zajęcia, kończę wszystko albo o osiemnastej, albo o dwudziestej, więc znowu mnie nie ma cały dzień w domu, dlatego po prostu te vlogi tak wyglądają, bo ja się nie przemogę i nie nagrywam za bardzo w miejscach publicznych. Byłam na małych zakupach, więc wam pokażę. Jestem w ogóle mega przytyrana. Jutro mam prezentację, którą jeszcze nie za bardzo umiem, więc muszę sobie popowtarzać. Mam zaliczenie, na które umiem, powiedziałabym, że tak trzydzieści procent, więc będzie bardzo produktywny wieczór slash noc. No pewnie będę strasznie mało spała, ale trudno. Wspomagacz. Ogólnie już nie piję mm, za bardzo, ale no w takie dni jak te, no to niestety. Musiałam kupić sobie gąbeczkę do makijażu, bo moja już, no niestety ma swoje miesiące, yy, patyczki kosmetyczne i baza, bo mi się kończy, a była na bardzo dużej promocji. Byłam w ogóle w Dealz, bo brakuje mi bardzo cienkopisów do pisania, bo ja mam swoje cienkopisy jeszcze z liceum i one po prostu się już wypisały i mam tylko jeden, który pisze. A robię sobie teraz takie notatki na kartce po prostu i wiecie, muszę mieć kolory, żeby cokolwiek lepiej mi wchodziło. Oshee, elektrolity. Były w Dealz moje ulubione ciastka proteinowe. Ja wam je, kurde, chyba jakieś wzięłam rozwalone. Ja wam je strasznie polecam. Kiedyś były jeszcze w Carrefourze i w Żabce, ale teraz już ich nie widuję. No i właśnie z Frank and Oil, ale konkretnie ta wersja jest po prostu według mnie przepyszna. To jest żurawina i wanilia i są po prostu genialne. I były takie z siedem plus jeden, więc tam wzięłam dla mnie, dla mojego chłopaka. No i to tyle mojego haulu zakupowego, więc yy, No, takie powiedzmy najpotrzebniejsze rzeczy. Czy mam chwilę? Trochę wiecie, tak się uspokoję, zajdą za mnie emocje i będę siadała do powtórki. Chyba zacznę od tej prezentacji, chociaż nie wiem, z czego mam zacząć. Najważniejsze co, to się po prostu nie załamywać i być spokojnym, bo jeżeli ja się zacznę nakręcać, że a, nie umiem i będę, wiecie, taka w emocjach, to będzie źle, bo po prostu mój mózg nie będzie zapamiętywał. Najważniejsze co, to się uspokoić. Związuję sobie włosy, bo strasznie mnie irytują dzisiaj. Będę musiała za niedługo iść je umyć już, bo one dosyć długo schną i chciałabym chyba jakiś olej, maskę na nie nałożyć, bo mam w średniej kondycji. A kupiłam jeszcze w ogóle taką maseczkę, żeby nawilżyć twarz, bo przez te mrozy jest po prostu tragedia. Mega dużo esencji ma ta maseczka i nie chce mi się tu strasznie trzymać przy oczach. Ale powiedzmy, że jest okej. Idę się uczyć. Jestem już strasznie spanikowana. To jest ten etap przed egzaminem, kiedy wjeżdża po prostu panika, że się nic nie umie, nie? Jest dwudziesta druga, a ja jestem po prostu w czarnej D. Pozdrawiam. Nic się nie nauczyłam praktycznie od momentu, kiedy ostatni raz się do Was odzywałam, więc... O Jezu, cały czas mi ten telefon zjeżdża. Więc po prostu... Szkoda słów. Dzień dobry. Mamy kolejny dzień. Jest dzisiaj czwartek i jak na razie wszystkie zaliczenia są zdane. Wczorajszy P N F na cztery i pół. Superowo. Został mi tylko jeden dzień praktyk, więc to już w ogóle czadersko. No ale dlatego właśnie nic nie nagrywałam za bardzo przez ostatnie dni i ten w ogóle weekly vlog jest taki mega nudny, bo po prostu ja rano chodzę na praktyki, potem chodzę na zajęcia, wracam wieczorem do domu, uczę się na zaliczenia. Po prostu. Dzisiaj przyjechała do mnie koleżanka o trzynastej. Do prawie dziewiętnastej siedziałyśmy i się uczyłyśmy na jutro, ponieważ mamy zaliczenie z diagnostyki narządu ruchu, więc wszystkie testy po prostu na, nie wiem, kręgosłup szyjny, na bark, łokieć, nadgarstek, kolano, biodro, po prostu wszystko. No, żeby po prostu wiedzieć, jak zdiagnozować pacjenta, jak do nas przyjdzie. No, ja wiem, że ja raczej nie będę tego robić, bo nie planuję iść w ortopedię, no ale wiecie, różnie może być, mogę, nie wiem, Wyjdę, że popracuję w szpitalu albo przyjdzie pacjent i nie wiem, boli go barki i co jest grane. No, no wiecie po prostu, o co chodzi. No jednak takie podstawy trzeba mieć ze wszystkiego. Więc, więc tak, jeszcze robiłyśmy mm, taką zabawę dla osób na wózkach, ponieważ musiałyśmy zrobić z tego konspekt i jutro po prostu będziemy to przedstawiać na zajęciach, więc ta końcówka semestru jest po prostu zabójcza. Ale tak, siedzę teraz i robię taki skrót notatek, powiedzmy, z tego na jutro, bo będzie nam ciężko po prostu, wiecie, znaleźć się w tych wszystkich zdjęciach, filmikach, opisach i pokażę Wam. No, że tak powiem, nic super nadzwyczajnego. Ja piszę to swoimi słowami po prostu. Mam nadzieję, że y, rozumiecie. No i, i w zasadzie tyle. A za mną możecie w ogóle dostrzec już nowy wygląd mieszkania. Wszystko Wam pokażę. Chciałam powiedzieć jutro, w świetle dziennym, ale jutro nie będzie w świetle dziennym, bo ja wracam do domu o dziewiętnastej. A chyba że rano, ale rano to jeszcze raczej nie będzie światła dziennego, <laughs> bo wychodzę jakoś o ósmej. Więc albo w sumie jeszcze dziś wieczorem po prostu z lampką, albo jutro się tym zajmiemy, bo robiłam w ogóle to na speedzie, dlatego Wam nie nagrywam. Wszystko Wam pokażę, bo jestem bardzo zadowolona i mi się strasznie podoba i czuję się tak fajnie cozy, ale z drugiej strony nie za bardzo jeszcze mogę się tym relaksować i cieszyć, w sensie nie czuję tak tego, bo jestem strasznie zestresowana właśnie nauką. No, więc ja sobie dokończę te notatki, raczej nie zrobię ze wszystkiego, bo to jest jakaś jedna czternasta. Mega. Ale chociaż trochę, po prostu. No, u nas w ogóle wyglądają takie praktyczne zaliczenia tak, że przychodzimy, losujemy karteczkę, no i tam mamy napisane, co robimy, co mamy zrobić. Albo po prostu podajemy numerek, jak wykładowca ma, wiecie, tam w swojej tabeli jakoś w komputerze oznaczone numerkami. No i tak to wygląda. No i szansa, że ty będziesz miał to samo, co ktoś, jest raczej równa zeru. Chyba że jest naprawdę mało kartek, no ale to i tak jest, wiecie, z reguły tych kartek jest, nie wiem, z dwadzieścia, piętnaście, no a nas jest dwadzieścia dwa w grupie. Let's go, idziemy. Chwilę sobie w sumie teraz odpocznę, bo teraz robiłam całą tą kartkę. Odpocznę, przeczytam, zrobię drugi zestaw pytań, bo mamy sobie to podzielone na takie czternaście zestawów pytań i chociaż w sumie tamte są niektóre krótsze, a więc myślę, że nie powinno być tak źle. Ale pociesza mnie fakt, o ile nie lubię okienek, to jak jutro mamy okienko czterogodzinne, no to po prostu w tym czasie pewnie weźmiemy sobie kozetkę z jakiejś sali, gdzie nie będzie potrzebna na korytarz. No i tak będziemy się uczyć na uczelni. Pozdrawiam. Jeszcze by wypadało sobie zrobić coś do jedzenia na uczelnię, ale no właśnie nie wiem w sumie, bo szczerze mówiąc, jak będę miała te godziny, to wolę iść po prostu się nauczyć, w sensie wolę się po prostu iść uczyć, niż iść gdzieś jeść, ale z drugiej strony tam pewnie będzie mega głośno i będziemy przebodźcowani, więc może lepiej byłoby po prostu gdzieś iść i tam się uczyć. Muszę to obgadać.
Po pierwsze, te poduszki są tak przyjemne, takie milusie. No, jak taki misiu i przepiękny. No i te plakaty to jest po prostu cudo. Ja mówiłam wam, że znalazłam taką swoją girly energię i po prostu bardzo chcę mieć teraz dużo rzeczy różowych. No i mi się bardzo właśnie podoba. No i do tego właśnie ta poducha mega, mega fajnie. Dajcie znać w ogóle, czy byście coś jeszcze tutaj dodali, bo w sumie nie wiem. Mam też taki wazonik na to, tylko on jest bardzo taki cienki. No nie ukrywam, że może tu nie widać, ale o, widzicie, na boki ta szafka do końca nie jest bardzo stabilna. No i lekko się boimy, no bo ona stoi po prostu w przejściu, ale, ale no nie wiem, nie wiem. No bardzo mi się właśnie podoba i mega też mi się podoba ten kwiatek i się bardzo cieszę, że go kupiłam. Doniczka jest w ogóle z Sinsaya, kwiatek jest z Biedronki. Jeżeli chodzi o te dodatki, to jest Temu, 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 Primark, ta podstawka to jest Action, lampka też jest z Action. Dzień dobry. Jestem już po zaliczeniu. Zdane na pięć, moi drodzy, więc yy, ła, wiła. Ale tak, dzisiaj rano byłam na zajęciach, na których w ogóle zaspałam, w sensie zdążyłam, ale byłam lekko spóźniona. Potem miałam cztery godziny okienko, no i właśnie w tym okienku po prostu, no widzisz, widziałyście na przebitkach, że po prostu my cztery godziny ponad po prostu siedziałyśmy bite i wiecie, uczyłyśmy się tego. No i wylosowałam rzecz, którą strasznie chciałam, czyli te scena cieśnień nadgarstka, po prostu one są cudowne. No więc, więc się bardzo, bardzo cieszę. Zmywam sobie teraz tusz, Jezu, zmywam sobie teraz tusz do rzęs, bo po prostu mam tak zmęczone oczy. Ech, powiem wam, że naprawdę bardzo się cieszę.